No i witam was już w ostatnim odcinku z serii Eksploracji Pyro. I znajdujemy się na najdalej położonej planecie od gwiazdy, czyli Terminus. Samą planetkę na spokojnie mogę porównać do na przykład takiej Jeli z Stantonu. Obydwie też planetki znajdują się najdalej od samej gwiazdy i są raczej takim rajem dla piratów. <laughs> Głównie przez ich położenie i fakt tego, że są kompletnie poza zasięgiem jakichkolwiek e, sił, e, jakiejś ochrony czy czegoś. Też jak widzicie, sama planeta ma bardzo dużo outpostów i miejsc do odwiedzenia, nawet ma planetę, tą stację orbitującą wokół niej. Wszystkie znajdują się po nocnej stronie planety, ale znajduje się jedna po dziennej stronie, którą sobie odwiedzimy. I na moje szczęście jest również kontrolowana przez Citizens of Prosperity, więc nie powinniśmy tam raczej y, spotkać kogoś, kto mnie będzie chciał rozstrzelać, chyba że jakiegoś gracza. Również jak widzicie, sama planetka jako jedyna, no może nie licząc Pyro cztery, Pyro cztery też powinna mieć pierścienie, ale z tego co mi się, co ja dobrze pamiętam, C I G chyba tymczasowo usunęło yy, pierścienie wokół Pyro cztery. No ale póki co to tylko i wyłącznie, przynajmniej w preview, jest Terminus i ona ma normalnie pierścienie, więc jeżeli chcecie kopać w Pyro, to wiecie gdzie lecieć. No dobra, ale polećmy tam, do Bullrock, Bullock's Reach. No też jak widzicie, sam Terminus no raczej nie wygląda na planetkę, która powinna być zdolna do zamieszkania przez cokolwiek i kogokolwiek. Mi prędzej przypomina jeden z księżyców, który był na Pyro pięć, niż jakąś planetę taką osobną. No, sam Terminus no... no nie wygląda tak. Tam są jakieś w ogóle formacje kamieni, ja myślałem, że to są jakieś te... jakieś działka czy coś, no to po prostu takie kamienie śmieszne są. No dobra, no to jest Bullock's Reach. Raczej to jest taki mały outpost na styl na przykład y, paru innych, które widzieliśmy na przykład na Bloomie. Jest to raczej takie miejsce, no, no raczej takie lokalne, do załatwiania bardziej lokalnych spraw. Się nie zdziwię szczerze, jeżeli tu jest jakiś terminal może do sprzedaży jakiegoś może lootu, chociaż nie widzę tutaj freight elevatora nigdzie żadnego. Albo jestem po prostu ślepy. No nie wiem, wylądujemy i zobaczymy. No ale jak widzicie, no Terminus jest bardzo szary, bardzo taki jałowy, taki martwy. No atmosfery no nie ubywa tej planecie bardzo.
Jest bardzo ładny widok w ogóle z tego miejsca na ten pierścień ogromny. Ostatnio takie widoki to widziałem, no z pominięciem może Jeli, to w Elite widziałem takie widoki. Że po prostu się idzie gdzieś przez planetkę albo leci gdzieś nisko i się taki wielki pierścień nad planetą widzi. No na filmie może tego nie ma takiego odczucia tego, ale szczerze widać, jakby czuć skalę tej <laughs> planety, patrząc się na ten pierścień. Jakby też jest trochę tak dziwnie stać tutaj, bo to tak wygląda, jakbym był bokiem, bo rzeczywiście stał, no bo stoję w sumie bokiem. Co tutaj mamy? Um, no mamy tutaj jakiś tam terminal do, do napraw, pewnie do tych misji. To jest jakiś budynek, bo miał być. Z tego co widzę, to się nie chce renderować. Nie wiem, czy chcę wchodzić do środka, bo się boję trochę, że spadnę pod planetę. O, chociaż w sumie... O, dobra, chyba, chyba przeżyję. No błąd renderowania, nie? Jest tutaj po prostu. Ale normalnie da się tu wejść. A, bo to jest garaż. Jest zaparkowany mule, więc... Pewnie, nie wiem, może da się nim wyjechać? Cholera wie, szczerze. Jest tutaj guzik, żeby otworzyć to, tylko że trzeba znać kod. Ja, może ten kod gdzieś leży? Cholera wie. No ale to jest zwykły garaż, to już widzieliśmy to już wiele razy yy, kiedyś tam. W, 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 w innych filmikach mogliście zobaczyć te garaże. Są w ogóle chyba dwa landing pady, ja wziąłem ten większy, więc trochę, trochę niemiło. To jest w ogóle rozbity caterpillar z tego co widzę. Tych rozbitych caterpillarów to było widać mnóstwo w Stantonie na przykład, jako tam derelict outposty, czy po prostu respiące się same jakieś tam, jak sobie eksplorujecie planetę, nieoznakowane. Są jakieś paprotki, albo miały być paprotki, tylko że to jest kompletnie rozwalone. To jest kolejny ten pokój z taką jakby serwerownią. Tu jest wieża, na którą da się raczej wejść. Nie wiem, nie widzę tutaj żadnych schodków ani nic, chyba że jestem ślepy, po prostu jestem za daleko. To jest ten garaż, tam dalej jest ten hub yy, socjalny chyba? To jest ten, gdzie są te siedzenia, różne łóżka i tak dalej? Czy to jest ten z kuchnią? Nie, to jest ten z kuchnią chyba. No, to jest ten z kuchnią, więc tam żadnych sklepów też nie będzie. No a propos sklepów, tu jest jeden. Poza spierdzielonymi teksturami, yy, <laughs> zobaczmy co tu jest. No jest jakiś hełm nomadzki, koszula, jakieś kurtki, tu są, o, bardzo stylowe czapki. Więcej kurtek. Yy, czy coś tu jest takiego wartego uwagi? No ciężko tutaj w ogóle popatrzeć, co tu w ogóle jest, bo tu się trochę renderowanie zepsuło i jest trochę niższej jakości. To można jakieś roślinki, jajka kupić, języki i tak dalej, ale nic poza tym. Można tutaj kupić shotguna na przykład, jeżeli chcecie. No i poza tym nic, no też jest fuse do kupienia, więc, więc szczerze wyposażenie tego miejsca jest <laughs> dosyć słabe, jeśli mam być szczery. Jeśli chcecie coś tutaj kupić, to nawet sobie zbroi porządnej nie kupicie. Kupicie sobie maksymalnie co? Ravagera sobie kupicie i tylko tyle. To są szklarnie. No wchodzić nie będę do środka, bo już widzieliście od środka kilka razy. No dobra, ale to pójdźmy może tam do góry.
No i tutaj na samej górze są jakieś tutaj elektrownie wiatrowe. Trochę dziwnie, szczerze, patrząc na to, jak daleko jestem i jak ta atmosfera wygląda, szczerze, ja się tutaj nie spodziewałbym, że tu będzie jakiś ten... że tu będzie jakiś wiatr czy cokolwiek. Tam sobie w ogóle gracz lewituje. Teraz pytanie, czy on chce mnie okraść, czy chce wylądować po prostu. No najwyżej się pozbędę mojego tytana, no trudno, no jakby, no co tu dużo gadać, no jakby. No i tak to jest ostatnia planetka, na której chcę być, więc... E, <laughs> więc nawet jakbym tu zginął, to dużo nie tracę. No bo z tego, z tego co ja widzę, tutaj tu mamy tylko jakieś, no mówię, tu jakaś elektrownia, wiat elektrownia wiatrowa jest. To jest pewnie jakieś źródło, źródło energii dla tej, dla tego outpostu. No z tego co ja widzę, no tutaj dużo nic nie ma więcej. No poza tym oczywiście, że jest turbo zimno i moja postać powoli zacznie dostawać hipotermię, jak stąd nie ucieknę. Jest minus sto czterdzieści osiem stopni, a mój armor tego nie wytrzymuje. Więc... Um, hmm. No nie wiem, no do środka Caterpillara też nie ma co wchodzić, szczerze, bo tam nic ciekawego nie będzie. Więc szczerze, ja po prostu sobie polatam tutaj po powierzchni tej planetki. Może polecę nawet na te pierścienie, żeby wam pokazać je z bliska. Zrobię ten krótki montaż pokazu tych terenów i tak dalej. I, i w sumie tyle będziemy kończyć. No bo tak jak mówię, nie będę po innych outpostach was, yy, was ciągać, bo prawdopodobnie nic nowego, ciekawego tam nie będzie, a po drugie są one w środku nocy, więc tam za dużo nic ciekawego też nie będzie do patrzenia, bo jest po prostu tam ciemno.
No i tym oto widokiem kończymy naszą przygodę w Pyro. Odwiedziliśmy właśnie ostatnią y, planetę, ostatnie miejsce w tym systemie. No nic tu więcej po- nie pozostaje mi wam do pokazania, jakby no mógłbym co prawda spróbować jakieś misje wam pokazać i inne rzeczy, ale szczerze wolę tego nie robić. Jeżeli chcecie, to zapraszam, <laughs> żebyście sami sobie to zobaczyli, jak to działa, jak to wygląda już, już w praniu, jakieś tam misje czy inne rzeczy. Ja się będę zbierać z powrotem do Stantonu, dlatego że nie ukrywam, troszeczkę mi brakuje tej um, atmosfery, może tamtego miejsca, ciężko to nazwać. Kolejne filmy mogą się pojawić trochę później, bo jeśli mam być kompletnie szczery, na razie nie mam co wam pokazać, jeszcze nie wymyśliłem <laughs> nic za bardzo. No tak czy siak, no nie będę ukrywać, troszeczkę smutno mi jest zostawiać to miejsce oraz tą serię, dlatego że się troszeczkę lepiej przy niej bawiłem niż myślałem, że się będę przy niej bawić. No to co, to zgaduję do zobaczenia w Stantonie, albo może w Pyro znowu, cholera wie co przyszłość przyniesie. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tej serii, zapraszam na inne odcinki, do zobaczenia i narka.